Siemanko, z tej strony Esteban, a to jest kolejny filmik na tym kanale i oczywiście kolejny konkurs dla Was. I dzisiaj po raz kolejny będziecie mieli skinka do wygrania, który po prostu wyleci ze skrzynki. No ale jak chcecie <clears throat> go wygrać, musicie mieć łapę w górę, subika, dzwoneczkiem, komentarz oraz pamiętajcie o tym, że musicie używać mojego kodu na CaseDropie, który aktualnie podczas eventu świątecznego daje Wam aż osiemnaście procent do wpłaty, widzowie. osiemnaście procent to jest naprawdę sporo. Wpłacacie na przykład skina za tysiąc złotych i macie darmowe sto osiemdziesiąt złotych, żeby sobie albo otworzyć, albo wypłacić skinka, więc serdecznie wszystkich zapraszam. My dzisiaj mamy trzy tysiące dwieście złotych, więc na spokojnie. No i otworzymy sobie może właśnie taką skrzyneczkę Christmas Tree razy pięć, dwieście sześćdziesiąt trzy złote będziemy w tym momencie wydawać. No i zobaczymy, co tutaj poleci. E, mamy sporo fajnych itemów, no ale te pierwsze niestety bardzo średnio, e, bo tutaj no same najgorsze itemy tak naprawdę nam wyleciały. Znaczy ten Bullet Queen może być za sto złotych, nie? A poleciał nam chyba ten najgorszy. No powiem Wam, że jak na razie słabiutko, ale do wygrania w dzisiejszym odcinku mm, niech będą... Albo dobra, otwórzmy coś jeszcze, zobaczymy. Jak nic ciekawego jeszcze nie poleci, to najwyżej będzie, e, do wygrania. No i dobra, może być ten gloczek. Ten gloczek myślę, że jest naprawdę fajny. E, także jak chcesz go wygrać, łapa w górę, subik z dzwonem, komentarz i oglądaj film do końca, bo to jest naprawdę bardzo ważne. No a my sobie otworzymy kowercika razy pięć. Tutaj fajne dropy. Abro miał, więc mam nadzieję, że my też będziemy mieli. No także zobaczmy, zobaczmy. Yy, Okej, jest Mecha Industries, a to na pewno jest profit. E, e, Cyrex też jest profitem chyba, patrzcie, Mecha Industries sto pięćdziesiąt siedem złotych, e, w skrzynce za sześćdziesiąt siedem, to jest naprawdę dobry drop. Cyrex, ile jest warty? Cyrex, e, siedemdziesiąt dwa, więc to też dało profit. Więc pootwieramy, pootwieramy sobie, patrzcie, jak fajnie dropi. M cztery Player dwa, e, The Empress, no to są naprawdę dobre dropy, widzowie, to są naprawdę dobre dropy. E, zobacz, czekajcie, ile to jest warte, ile, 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 czekajcie, gdzie jest ta M cztery? Player dwa. No na pewno <clears throat> poleciał The Empress za stówkę, co jest profitem. Player dwa, co jest też profitem, dziewięćdziesiąt dwa złote. Mm, co jeszcze tu poleciało? Poleciał jeszcze ten pięć siedem za sto złotych. E, poleciał Gloczek, więc to naprawdę <clears throat> są dobre spiny, bo to są profity. Więc widzowie, zostawcie łapkę w górę, tak? Bo jak... O Jezus, dwie meduski. No tutaj troszkę gorzej, ale na spokojnie. Pootwieramy sobie dzisiaj tego kowerta, chociaż nie mamy jakiegoś ogromnego budżetu.
To myślę, że na spokojnie możemy sobie pootwierać. No i tu też jest całkiem w porządku, powiem Wam szczerze. Też jest całkiem w porządku. Fajnie, fajnie daje ta skrzyneczka. Myślę, że możemy sobie jeszcze pyknąć, e, piąteczkę. No i przejdziemy sobie do Classfielda może. I po... Oj, ten Blue Sporcik to było coś pięknego. Odświeżmy stronę, e, i zobaczymy, czy ja tutaj będę. Czy to się później aktualizuje. O, no i patrzcie. Ej, ten Bullet Train kosztował dwieście dwadzieścia sześć złotych. Patrzcie, no. No i zobaczcie, jakie dropy. Prawie zrobiłem całą topkę, więc naprawdę ładnie. dwieście dwadzieścia sześć złotych ta M K. Bo to Battle Scarred, ale to jakiś StatTrak, czy po prostu ta M K jest taka droga? Dobra, no nie wiem. Ale dobra, otwórzmy sobie tym razem <clears throat> Classfielda. pięćdziesiąt jeden złotych skrzyneczka warta. No i będziemy wydawać dwieście pięćdziesiąt dziewięć. No jakby jakiś taki Poseidon albo Hot Rod poleciał, no to, to by było naprawdę piękny prezent na święta, ale tutaj jak na razie bardzo słabo. Więc to sobie sprzedamy, znaczy zostawię do ekwipunku, tak? A potem, y, zobaczymy, co z tym zrobimy. Mm, no powiem, no tu lepiej, tu lepiej, ale to i tak nie jest... Aha, dobra, to już mnie nie stać na, na pięć, to otworzymy sobie... Aha, okej. siedemdziesiąt groszy. Dobra, jeszcze na sam koniec otworzymy sobie trójkę. E, no i myślę, że możemy też przejść do eventu, sobie zdrapać jakieś zdrapeczki. No jest Frontside Misty, to jest dobry drop, T P dziewięćdziesiąt Nostalgia też jest naprawdę bardzo ładną, e, bardzo ładnym skinkiem. jedenaście tysięcy. To weźmy sobie tutaj, odkryjmy te karty, które mamy, e, za poziomy tysiąc, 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 tysiąc i jeszcze tutaj na dwójeczkę mnie będzie stać, może tu jeszcze, ok, i tu? Stać mnie? Nie stać mnie, nie stać mnie, nie stać mnie, oj, brakuje mało, ale dobra. To wrzućmy sobie to do generatora. dziewięćdziesiąty szósty rocznik, pozdrawiam, e, serdecznie, jeśli ktoś z tego rocznika jest. E, I napisz w komentarzu, jak jesteś z tego rocznika. A my, uwaga, dostajemy kulą i uciekliśmy od kuli, więc jest naprawdę spoko. I dostajemy ładnego Glocka, więc jest git. No i myślę, że na koniec tego odcinka, e, sprzedajmy sobie tutaj troszkę rzeczy. Mm, dobra, ten gloczek jest dla Was, albo ten, droższy może troszkę. Zróbmy tak, że posprzedajemy sobie to. Ok. <clears throat> I myślę, że na sam koniec możemy sobie jakiegoś kontrolka pyknąć. Takiego właśnie za cztery stówki. To dajmy dwa tysiące. dwa tysiące, dwa tysiące sto. Dajmy tak. Weźmy sobie auga, akceptacja Akihabary i dajmy go, uwaga, na, na dwudziestu, na osiemnastu procentach. Spróbujmy. Może akurat siądzie. Ostatni, e, dzisiaj. No niestety jest aug, ale nie ten. Cóż, ja Wam dziękuję za oglądanie. Wesołych świąt Wam życzę po raz kolejny. Łapa, subik z dzwonem, komentarz. Widzimy się w kolejnych. No i co? Nie.